Ja nie wyobrażam sobie poranka bez dobrej kawy. Mój dzisiejszy gość Sławomir Kowalski z herbaciarni Smoczy Czajnik nie wyobraża sobie dnia bez dobrej herbaty. Dzień dobry, panie Sławku.
Dzień dobry.
Jaką herbatę tam pan w termosie ma?
A dzisiaj sobie przyniosłem żółtą. Taką nietypową, o której gdzieś tam zapomniano, ale po latach, latach, że tak powiem, odświeżyli procedurę i no, robi się coraz popularniejsza.
Proszę powiedzieć, czy, bo złośliwcy twierdzą, że to, co stoi na półkach w sklepach, w pudełkach z napisem herbata, tak naprawdę z herbatą nie ma nic wspólnego. Ci najbardziej złośliwi mówią, że to są te resztki, które z produkcji dobrej herbaty pozostały, zostały zamiecione, wrzucone do torebek i przysłane do nas. Czy to jest prawda, czy to jest tylko po prostu złośliwość?
Z tym bywa różnie. No na pewno na te tony herbaty, które się produkuje, to coś się trafi gorszej jakości i to też przekłada się na cenę, jakby na to nie spojrzeć. Te najtańsze herbaty to, no chyba żeby były kupowane w Chinach, to mogą mieć wyższą jakość. Ale to, co jest dostępne w marketach, te najtańsze herbaty, to nie jest jakiś szał. To, to tak, no nie, po prostu nie, nie.
Ni- niestety. Ja dzisiaj nie, nie ośmieliłam się jednak zaproponować panu filiżanki herbaty, choć miałam na początku taki plan, ale za to przyniosłam do studia dwa pudełeczka, w jednym herbata świąteczna, w drugim zimowy sekret, herbaciany ogród, pudełko takie jak z herbatą. Tajemnica polega na tym, że tam nie ma w środku herbaty, to jest właściwie napar owocowy, ale pan przeglądał, prawda, skład, bardzo proszę, podaję pudełko.
Tak, rzuciłem okiem.
Tam są właściwie same owoce i no, to nie jest herbata, ale i może być dobre i zdrowe.
No i tyle. Znaczy ciekawe, może jak najbardziej, ale ciekawe jest to, że już nie robią producenci takich numerów, że piszą, że herbata, jak nie ma herbaty, bo to się o, u UOKiK się obija.
Czyli nie oszukują po prostu. W tym, w tym drugim pudełeczku z kolei obok herbaty czarnej, cejlońskiej, liściastej F B O P, zaraz pan pewnie też wytłumaczy, co to jest.
Mhm.
Mamy pomarańcze, płatki róży, cynamon, ale też naturalny aromat pomarańczowy i naturalny aromat cynamonowy. Czy naturalny aromat to jest coś, co powinno się znaleźć w herbacie?
W herbatach aromatyzowanych no zdecydowanie lepiej, żeby był naturalny aromat, a nie zgodny z naturalnym, ale no powiedzmy, lepiej żeby, lepiej, żeby tam były te rzeczy sobie pływały, chociaż przy wielkości torebki to ciężko, żeby to wszystko zmieścić.
Czyli to już jest nieźle to, co tutaj jest. <laughs> Cierpi pan cały czas.
E, aczkolwiek, no jeżeli ktoś lubi takie rzeczy, no to nie ma co wchodzić w gusta.
No bo tak.
Wszystko, co mogę powiedzieć, to mogę, mogę komuś zaparzyć herbatę taką lepszą.
Nie to dobre, co dobre, ale co komu smakuje, tak by można powiedzieć, prawda?
<laughs> Dokładnie. O gustach się nie dyskutuje.
Można przeparzoną herbatę też lubić.
Ale ta przeparzona herbata z kolei, ona ma pewne właściwości, ale podobno szkodzi. Ja znalazłam nawet taką informację, przygotowując się dzisiaj do audycji, że herbata odwadnia, podrażnia żołądek, blokuje przyswajanie żelaza z posiłku, a herbata z dodatkiem cytryny tworzy niebezpieczne dla zdrowia związki glinu, przyczyniające się do rozwoju choroby Alzheimera. No to ja wybieram kawę.
To ja...
<laughs>
<clears throat> O, to też po żołądku jeździ, więc <laughs> ostrożnie. Jeżeli chodzi o tą herbatę z cytryną, bo to jest taki mit, który gdzieś tam krąży już od wielu, wielu lat.
Tak.
E, wszystko jest ok, jeżeli liście herbaty i cytryna nie są w jednym momencie w kubku. To znaczy, chcemy sobie zrobić herbatę z cytryną, parzymy herbatę, wywalamy fusy i dajemy cytryny. I wtedy się te związki glinu nie wytrącają, bo one się wytrącają z liści.
A.
I mamy po problemie, niejako. Możemy potem posłodzić, co już jest dla mnie totalną herezją. <laughs>
<laughs> O metodach parzenia herbaty będziemy mówili w drugiej jego części naszego dzisiejszego spotkania. Proszę powiedzieć, ile prawdy jest w tej legendzie, którą dzisiaj Państwu wcześniej przedstawialiśmy o tym chińskim cesarzu, który wędrował po kraju i chciał się napić strudzony gorącej wody, spadł mu listek do tej wody, zabarwił ją. No i cesarz zakochał się w smaku herbaty. Tak naprawdę mogło być.
Mm. Mogło być, ale podejrzewam, że to nie w tym kierunku zadziałało, bo
No to kto wymyślił w takim razie i jak to się stało, że kwitnąca gdzieś roślina, te listki zostały zerwane, wrzucone do ciepłej wody, do gorącej wody i,
ja bym podejrzewał mnichów tamtejszych, że to oni wykryli, bo mm, potem razem z buddyzmem e, się to roz, rozlazło po całym, po całej Azji. Tak jak w Europie zawsze z, z wszystkimi mnichami wędrował chmiel, tak tam herbata. To było takie ich, ich konik, powiedzmy. O.
i to było pięć tysięcy lat temu, mniej więcej.
Tak. No to przy tym czasie odchyłka może być już różna.
<laughs> Czyli, a do nas, do Europy i do Polski ta herbata zawędrowała, przywędrowała dość późno, prawda?
<laughs> Tak, i bardzo słabo się przyjęła. E, bardzo słabo się przyjęła na początku, to praktycznie, no nie zasmakowała Polakom, nie ma się co czarować i była sprzedawana jako lekarstwo na syndrom dnia poprzedniego.
Czyli na kaca po prostu.
Tak.
No, nie ma się co dziwić, bo ona powoduje y, poszerzenie naczyń krwionośnych, krew krąży szybciej, ale też przecież odwadnia.
Mhm. Odwadnia, ale tutaj trzeba też zauważyć, że wszystkie rzeczy, które są mocno pobudzające, odwadniają. I z tym trzeba ostrożnie.
No to w takim razie kolejna rzecz, której być może niektórzy nasi słuchacze nie wiedzą. Wiemy wszyscy, albo prawie wszyscy, że rodzajów herbat jest bardzo dużo. Jest nawet powiedzenie, prawda?
Tak, krąży taki, takie hasło, powiedzmy bardziej, że jest tyle rodzajów herbaty, ile jest Chińczyków na świecie.
No, być może ono jest lekko przesadzone, ale rzeczywiście tych rodzajów herbaty jest bardzo dużo. O nich też za chwileczkę, chociaż czasu mamy coraz mniej, opowiemy. Ale tak naprawdę wszystkie te herbaty pochodzą od jednej rośliny i tego nie wiemy, bo nam się wydaje, że herbata czerwona to jest inna roślina, zielona, inna, a, a żółta jeszcze inna.
Tak. Absolutnie nie. Absolutnie nie. To jest wszystko jedna roślina, to jest bardziej kwestia tego, w którym etapie rozwoju tej rośliny są robione zbiory, to ona się bardziej nadaje na przykład do zielonej, albo do czarnej, albo do puera, czyli czerwonej.
Ta herbata czarna chyba najbardziej u nas popularna, prawda?
Mm, tak, tak, tak. Nie wiem czemu. Zielona lepsza. <laughs>
A, i zdrowsza, mówią niektórzy.
Tak.
No to mamy tak, bo to kolorami. Czarną, czerwoną, zieloną, proszę wymieniać dalej.
Mhm. Jeszcze żółta i niebieska.
Niebieska, niektórzy mówią turkusowa.
Tak, to się wzięło... A właśnie, bo tutaj trzeba rozwiać jeszcze jeden mit. To nie jest kwestia koloru naparu, tylko koloru liści po całym procesie.
No więc właśnie.
No zielona, jak to wiadomo, zielona. Biała ma taki biały meszek, czarna jest ciemna, czerwona jest hmm, jeszcze ciemniejsza niż czarna, więc <laughs> to tak troszeczkę się wykłada ta logika. E, a turkusowa czy niebieska to już um, na tej najwyższej jakości herbaty e, jest taki po prostu nalot turkusowy i to stąd się wzięła nazwa.
No i z herbatami jest tak, że oprócz tych kolorów, które określają nam ich rodzaj, no to mamy gatunki.
Mhm.
Na przykład te podobno najbardziej popularne gatunki czarnej herbaty to Assam, Yunnan, Darjeeling, nie wiem czy dobrze wymawiam, i cejlońska.
Mhm. Mhm. Ale to gatunek, to jest po prostu jakby rejon pochodzenia. To, to nie tak, że w jednym kraju można uprawiać i Darjeelinga, i Yunnana. To, to są po prostu prowincje.
To trochę tak jak z winami, tak?
Tak, dokładnie.
Że, że nie wiem, na przykład Riesling może pochodzić po prostu z różnych, z różnych upraw.
Mm, tak, ale w tym wypadku no, nie do końca, no bo jednak jeżeli mamy prowincję Darjeeling, no to to są, to jest jedna prowincja i to jest tylko w tym miejscu się to robi i to jest herbata w ogóle wysokogórska, więc...
A potem też zależy to, nie wiem, od na przykład roku bardziej słonecznego, mniej słonecznego, bardziej wilgotnego.
Mm,
Czuje fachowiec i specjalista czuje różnicę w smaku tej herbaty?
tak, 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 tak. Aczkolwiek no jest trudno mm, to wszystko wychwycić z prostej przyczyny. No herbata jak poleży, to wietrzeje, też dodatkowe procesy przychodzą, więc nie można sobie postawić z dwa tysiące dziesiątego herbaty z danego ogrodu, bo to są ogrody herbaciane. <clears throat> I mm, z bieżącego roku ze zbioru i, i porównać tak jeden do jeden, to niestety może być duża odchyłka.
My często sięgamy przypadkowo po herbatę stojącą na półce, choć są, <laughs> choć są właśnie takie osoby, które mają swoje ulubione smaki.
Ja nie.
Jak znaleźć ten, który na kolana nas powali i się w nim zakochamy?
Mm. Próbować, próbować, próbować. Ja mam jeden rodzaj herbaty, który gdzieś mi się tam w głowie poukładało, że chciałbym zaparzyć sobie idealną czarkę tej herbaty, bo raz mi się udało, chciałbym powtórzyć to już od dobrych paru lat. Nie, więcej. No nieistotne. E, już od dobrych kilkunastu, może nawet lat szukam tej idealnej czarki herbaty. Tej jednej, tego jednego rodzaju. Także to po prostu się zakochałem w tej i, i I się tak bawię, ale nic innego jak próbowanie kolejnych rzeczy, kolejnych sposobów parzenia. No, od tego nie uciekniemy, jeżeli chcemy znaleźć swój ideał.
Ale y, ja nie chcę, żeby to zabrzmiało jak y, kryptoreklama, ale tak naprawdę jeśli chcemy poznać prawdziwy smak, smak herbaty, to raczej powinniśmy po prostu wybrać się do dobrej herbaciarni i tam spróbować.
Oczywiście, to jest najprostsza metoda. A przy okazji jeszcze możemy wyskrobać tyle wiedzy z pracowników, bo to człowiek, człowiek, który nie jest zakręcony herbatą, to, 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 to nie.
Pasjonatów. <laughs> Nie może pracować w takim miejscu.
<laughs> Nie wytrzyma.
To trochę tak jak my radiowcy, jeśli nie jesteśmy zakręceni na punkcie swojej pracy, to się tutaj nie sprawdzimy.
Dokładnie.
trzydzieści dwa dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa to numer naszego telefonu. Pan Sławomir Kowalski dzisiaj radzi Państwu, jak wybrać dobrą herbatę, jak czytać etykiety też na tych pudełeczkach, które naprawdę w dużej liczbie stoją na półkach. Jeśli ktoś chce się dowiedzieć, jak parzyć, co parzyć, w czym parzyć, ile minut parzyć, teraz można dzwonić, a niektóre z pytań zadam w drugiej części naszej rozmowy mniej więcej za pięćdziesiąt minut. trzydzieści dwa dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa. Dziś w studiu Radia Katowice pijemy herbatę.
Radio Katowice.